Czy to naprawdę ja jestem winny? Drama w małym mieszkaniu. Od kilku miesięcy mieszkam z moją dziewczyną, Anią, w małym mieszkaniu w centrum miasta. W ostatnim czasie zaczęło się między nami psuć. Ania często pracuje zdalnie, a ja jestem freelancerem, więc spędzamy dużo czasu w tym samym pomieszczeniu. Problem pojawił się, gdy z jej strony zaczęły się coraz częstsze uwagi na temat mojego porządku. Pewnego wieczoru wróciłem do domu po długim dniu pracy. Przyszedłem do kuchni, a tam na stole leżały przygotowane przeze mnie notatki i kilka kubków po kawie. Ania spojrzała na to z niezadowoleniem i powiedziała: nie możesz po prostu sprzątać po sobie? To już druga rzecz w tym tygodniu, która leży nietknięta. Zareagowałem ze zdziwieniem. Mówiłaś przecież, że to nie jest problem. Często widzę, jak zostawiasz swoje rzeczy w kącie. Czemu nie moglibyśmy po prostu rozmawiać o tym, zamiast robić awanturę? Poczułem się zraniony, bo przez ostatnie tygodnie starałem się być bardziej pomocny wokół domu, a teraz czułem się, jakbym był winny. Ania tylko machnęła ręką. Siedziała potem na kanapie, więc postanowiłem wyjść na spacer, żeby ochłonąć. Po powrocie atmosfera była napięta. Teraz myślę, czy może jednak przesadzam z moim oburzeniem. Czy to ja jestem tym złym?